Rynek wynajmu krótkoterminowego rozwija się obecnie znakomicie. Na dzień dzisiejszy uważamy, że dostępnych na rynku jest około sześćdziesiąt tysięcy, sześćdziesiąt tysięcy jednostek apartamentowych i domów wakacyjnych. Podaż w tej chwili rośnie w tempie kilku tysięcy nowych apartamentów rocznie i szacujemy, że przez najbliższe dwa trzy lata tempo wzrostu będzie podobne jak w latach ubiegłych, ponieważ wiele inwestycji deweloperskich rozpoczętych jest w trakcie wykończenia. W tej chwili sytuacja wygląda tak, że zwiększa się znacząco podaż mieszkań. Popyt wrócił po kowidzie do normy i jednocześnie zwiększenie podaży spowodowało sytuację, w której nieruchomości typu premium zysku-, zyskują coraz większe znaczenie na rynku, czyli tego typu nieruchomości spra-, spowodują, że sezonowość będzie dłuższa, to znaczy większa liczba nocy do wynajmu zostanie zrealizowana w konkretnym roku w takiej nieruchomości oraz stopy zwrotu z inwestycji typu premium będą zdecydowanie wyższe niż tych klasycznych obiektów, które dotychczas miały bardzo dobry wynajem, ale jednakże z powodu zwiększonej podaży troszeczkę w tej chwili zmienia się sytuacja i te nieruchomości bardziej klasyczne, oferowane w niższym standardzie, będą miały mniejsze niż przeciętne stopy zwrotu. Największym zainteresowaniem cieszą się obecnie nieruchomości zlokalizowane w, w, w przypadku second home, zlokalizowane w górach oraz nad morzem. Szacujemy, że nad morzem jest w tej chwili około dwudziestu kilku tysięcy jednostek apartamentowych, w górach pomiędzy piętnaście a dwadzieścia tysięcy. To jeżeli chodzi o second home. Natomiast jeżeli chodzi o nieruchomości inwestycyjne, apartamenty w dużych miastach, no to zdecydowanie prym wiedzie Warszawa, ze względu na to, że jest stolicą, że jest to największy rynek. Tutaj jest około sześć tysięcy jednostek apartamentowych do wynajmu w trybie krótkoterminowym. No i kolejne miejscowości to Trójmiasto, Kraków, Poznań i Wrocław. Perspektywy rozwoju rynku w Polsce są bardzo dobre, ze względu na to, że tak jak już wspominałem wcześniej, nadal jest, dochodzi dużo podaży na rynek i jednocześnie świadomość inwestorów zmienia się i na chwilę obecną obserwujemy trend, w którym coraz więcej osób inwestuje właśnie w nieruchomości premium, ponieważ to one będą miały największe szanse na uzyskiwanie najlepszych wyników. Jest to naturalne prawo rynku popytu i podaży, ponieważ w momencie, kiedy podaż się zwiększa, produkty najlepszej jakości automatycznie zyskują dużo lepsze wyniki.